Taki trochę kloc, ale zgrabny. Typowa sofa na 2,5-3 osoby. Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie ponownie na moim kanale YouTube, a jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to ja nazywam się Agnieszka Konieczna, jestem architektem wnętrz od lat 10 i w tej serii jeszcze nie było żadnego filmu. <laughs> Wcześniej zdarzało mi się dokładnie wiosną wrzucać reelsy na Instagrama w tej tematyce, a na YouTubie to jest pierwszy film i zobaczymy, czy będziecie chcieli, żeby to była seria, czy też jednorazowa przygoda. A dokładniej zajmiemy się dzisiaj nowościami w świecie wyposażenia wnętrz, bo myślę, że każdy może sobie pójść do sklepów i zobaczyć coś ciekawego, ale żeby być na bieżąco z tymi nowościami, to już jest to coś, co chętnie ja bym robiła bez wychodzenia z domu. I też robię bez wychodzenia z domu najczęściej, więc pomyślałam, że może to będzie dla Was interesujące, żeby zrobić takie newsy wnętrzarskie, jeśli chodzi właśnie o ofertę różnych, głównie polskich, ale nie tylko producentów wyposażenia. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy taki pomysł Wam się w ogóle podoba. Zazwyczaj nowości pojawiają się wiosną i jesienią, więc siadam do tego filmu dopiero teraz, jak już te nowości jesienne wszystkie wyszły i zbliżamy się do zimy, chociaż kalendarzowej zimy jeszcze oficjalnie nie ma. Tym bardziej jej nie ma, że ubrałam się udając, że jest wiosna. <laughs> Może to coś pomoże, nie sądzę, ale może. W każdym razie dzisiaj omówimy sobie nowości jesienne i gdybyście byli zainteresowani, no to tak parę razy w roku pewnie taki film mógłby się pojawić. A tymczasem zaczynamy dzisiejszy odcinek. Zapraszam do oglądania. Jeśli chodzi o nowości z polskiej marki oświetleniowej AQform, to mamy ich dość sporo, ale ja dzisiaj zwrócę szczególną uwagę na nowe wykończenie lamp, które nazywa się Brutal. Bo myślę, że to jest całkiem ciekawa opcja. Jest to wykończenie, które imituje taki surowy, szczotkowany metal, który będzie fantastycznie wyglądało we wnętrzach industrialnych, ale nie tylko. I tutaj mamy kilka lamp, na przykład taki kinkieci, czy taka lampeczka wisząca. Tutaj tego nie widać, ale ona jest w takie pionowe żłobienia. Myślę, że to wygląda naprawdę mega ciekawie. Następna nowość to w ofercie skandynawskich uchwytów pojawiły się nowe uchwyty o długości ponad 60 cm. I chciałam Wam na to zwrócić uwagę, bo zazwyczaj takich uchwytów jest dość niewiele na rynku, a jeżeli są, to są ultra drogie. Te też nie są tanie, bo tutaj na przecenie mamy cenę ponad 250 zł za sztukę, ale myślę, że w ogóle warto wiedzieć, że coś takiego się pojawiło. To są takie typowe uchwyty z tymi ryflowaniami. Nie polecam tego w kuchni, bo to może wchodzić w syf, ale na przykład jeśli mówimy o uchwytach w szafie, w sypialni, to jak najbardziej. Tutaj mamy uchwyty podwójne i one też są z tymi ryflowaniami. Tak wygląda detal tego rodełkowania. Widzicie, że tutaj Mamy coś w stylu powierzchni metalowej, która ma dużą przyczepność, ale jednocześnie jest to mega estetyczne. Pozostając w temacie uchwytów meblowych, to Pap Deco podjęło współpracę z Marcinem Tyszką. Szczerze mówiąc, dobra, teraz będzie pet peeve. Nie rozumiem, dlaczego projektanci mody dostają tyle fuch w świecie projektowania wnętrz, a dokładniej projektowania wyposażenia wnętrz. Ja też chcę. Poproszę taką fuchę. Też chcę sobie poprojektować uchwyty.
Wiem, co czujesz, bo ja czuję to samo.
Ja nie projektuję kiecek. No dobra, projektuję dla samej siebie i szyję. Ale generalnie zawodowo nie projektuję, więc proszę tutaj, no, proszę zaangażować osoby z branży, a nie ze świata mody.
Okej, okej.
No, a tak serio, no to uchwyty wyglądają tak, są w różnych rozmiarach, są w bardzo różnych cenach. Najtańsze 470, a najdroższe Aurora XXL i kosztuje ponad 6000 za sztukę.
Ile?
Coś czuję, że kolejki będą się ustawiały. A tak serio, no to fajne cacko dla osób, które mają bardzo dużo pieniędzy, ale nie do końca wiem, skąd się wzięła ta cena. Kilkaset złotych to już myślę, że i tak jest wygórowana cena, jak za ozdobne uchwyty meblowe, ale kilka tysięcy. No i pozostałe uchwyty z tej kolekcji wyglądają tak. Mamy tutaj jakiś taki kwadrat z kółkiem wykrojonym w środku, dużo różnych takich kształtów geometrycznych, które nie są z powierzchniami gładkimi, tylko trochę nawiązującymi być może do młotkowanego szkła, które było modne, było pokazane też w Mediolanie na targach, więc może to jest kwestia tego. No ale 1800 zł za uchwyt, który ma 25 cm, czyli jest taki, no bez szału.
Panie, daj pan spokój.
Ale jak zawsze jest to temat pod tytułem Kto bogatemu zabroni. Mamy też drugą współpracę Marcina Tyszki z marką wnętrzarską, mianowicie z Puszmanem. I mamy tutaj kolekcję mebli tapicerowanych, które są w bardzo wyrazistych wzorach, które są bardzo klimatyczne, które na targach były pokazane na tle ścian i podłóg dokładnie w tych samych wzorach, więc myślę, że bardzo taki artystyczny projekt. Nie wiem, na ile ludzie będą chcieli to kupować, a na ile jest to po prostu jakaś taka przygoda, jakaś, nie wiem, instalacja artystyczna niemalże, ale myślę, że fajnie. No i znowu zazdro. Bardzo ekscentryczne meble. Myślę, że większość osób, jeśli będzie je chciała zamówić, to w takich gładkich tkaninach, <laughs> ale szanuję pomysł.
W firmie Gie-el pojawiła się kolekcja oświetleniowa, która nazywa się Mesh, która jest bardzo specyficzna. I o ile myślę, że w konkretnych wnętrzach te lampy mogą wyglądać fantastycznie, szczególnie na przykład ten żyrandol, wygląda to naprawdę fajnie, tylko nie wiem, czy za 13 tysięcy złotych.
Czy tobie czasem wąski sufit na łeb się nie spadł?
Mamy tutaj do czynienia z pogniecioną tkaniną, więc pewnie na żywo jest to dość wdzięczne, ale czy to nie będzie się niektórym kojarzyło z taką pogniecioną kartką papieru, która została wyrzucona do śmieci i wyjęta z powrotem? Myślę, że o ile ten jeden duży żyrandol wygląda całkiem fajnie, to już te takie wiszące, mniejsze lampki, bardzo mi się to kojarzy z takim DIY, z jakimś takim challenge'em w programie typu RuPaul's Drag Race, gdy z rzeczy znalezionych na śmietniku muszą zrobić jakieś kreacje na wybieg. Może to tylko ja. Jakby nie chcę tutaj nikogo obrazić, no bo wiadomo, każdy ma swój gust, ale te konkretne lampy mi się szalenie nie podobają. Jeśli chodzi o markę oświetlenia Nowodvorski, to trochę jest nowości, jeżeli chodzi o same lampy, tylko że to są takie kształty, które już widziałam wielokrotnie wcześniej, więc nie będę Wam ich pokazywać. Natomiast to, co mnie zaciekawiło, to to, że są 4 nowe kolory ich lamp. Póki co pojawiają się w nielicznych lampach, ale zgaduję, że skoro zostały wprowadzone, no to coraz więcej lamp ich produkcji będzie właśnie miało też te kolory. Pierwszy kolor to jest oliwka, Silk Olive dokładnie, i zdecydowanie bardziej widać <laughs> ten kolor tutaj na tej wyspie niż na tej lampie, która wisi powyżej, ale to jest ten sam kolor. No i mamy między innymi takiego typowego ringa. Ledwo tutaj widać, że to nie jest szarość, tylko oliwka, no ale właśnie jest to taki oliwkowo-szary odcień. Drugi kolor to terakota, która wygląda w ten sposób. Trzeci kolor to Umbra Blue, czyli błękitny, taki wyszarzony, który wygląda tak. I ostatni nowy kolor to kolor szałwi, czyli mój ulubiony kolor, którego zawsze nazwy zapominam po polsku i zawsze w bloopersach potem jest kurna, jak było sage po polsku. Firma Wonderwall Studio, czyli producent tapet. Pierwotnie wydaje mi się, że osoby, które prowadzą tą firmę, są z Ukrainy, ale założona została tutaj w Krakowie. Tutaj. <laughs> No i ta firma ma dość parę lat, bardzo fajne projekty, niestety w dość wysokich cenach, jak na tapety. No i tutaj mamy przede wszystkim nowości skoncentrowane na jakichś wzorach kwiatowych. Szczerze mówiąc, bardziej podobały mi się ich wcześniejsze wzory. Podejrzewam, że może jakiś grafik komputerowy się zmienił, znaczy grafik komputerowy, no grafik, który tworzy te projekty, pewnie też na podstawie jakichś Jakichś może kupowanych baz grafik. Nie jestem pewna, jak to wszystko powstaje. Tak słyszałam, że wykupuje się bazy i potem dodaje się coś od siebie, dlatego dużo tapet różnych producentów potrafi być podobna do siebie, ale nie jestem pewna, na ile to jest prawda. Dajcie mi znać w komentarzu, czy dobrze mówię, czy gadam głupoty. W każdym razie całkiem ciekawe są te tapety. Nie wiem, czy mnie super zachwycają. Tak jak powiedziałam, wolę te starsze projekty, ale pokazuję Wam jako ciekawostkę, bo dość sporo nowości się pojawiło. Pozostając w tematyce tapet, spójrzmy na to, co ma do zaoferowania Wall Art. Otóż tutaj nowości jest znowu sporo. Część z nich być może pojawiała się wcześniej, na pewno nie pojawiały się w tych nowościach, które pokazywałam na Instagramie wiosną, więc pokazuję tutaj. No i mamy fototapety, jakieś takie rysunkowe, nawet z Wawelem. Mamy postaci kobiece, mamy jakieś krajobrazy, mamy tapety fajne, będą do pokoju dziecięcego, takie ale narysowane, spoko to wygląda. No i parę takich tapet mega spokojnych, jakieś mapy, znowu jakieś roślinne tematy, nawet jakieś takie pop-artowe nawiązania. Jeśli chodzi o płytki, to mamy dość parę kolekcji jednych z największych producentów polskich, czyli Tubądzina i Paradyża. Zacznijmy sobie od Tubądzina. I tutaj mamy płytki, które są z takim efektem 3D. Na wizualizacjach wygląda to fantastycznie i mamy płytki gładkie i właśnie te z efektem 3D. Mamy też płytki podłogowe, które z daleka mogą wyglądać jak plecionka wiedeńska, więc ta konkretna kolekcja zapowiada się naprawdę fajnie.
Dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku.
Następna kolekcja to kolekcja Holiday, która jest w bardzo stonowanych barwach i między innymi są tutaj płyteczki z takim wzorem, o, zgadnijcie, kto je zaprojektował, <laughs> nasz ulubiony projektant mody. I one między innymi są z takimi wzorami. Nie wydaje mi się, żeby w którejś polskiej marce wcześniej były tego typu płytki, więc fajnie, że coś takiego się pojawiło. No i takie bazowe płytki imitujące kamień, zawsze spoko. Jedyne co, to szkoda, że nie ma ich w macie, tylko są tylko i wyłącznie w satynie. Trzecia kolekcja to kolekcja Lounge, jeśli dobrze to czytam, która łączy takie klimaty bardziej brązowe z mosiądzem. Myślę, że bardzo eleganckie, fajne połączenie, aczkolwiek niezbyt popularne, jeśli można to tak nazwać. Znowu zgadnijmy, kto to projektował. No i mamy między innymi taką mozaikę, której nie wróżę jakiegoś wielkiego sukcesu na polskim rynku, ale wygląda całkiem ciekawie. Ta metalowa mozaika bardzo fajnie wygląda. Oczywiście w konkretnych miejscach i w niewielkich ilościach, ale to, że to są takie pionowe prostokąty, że są niewielkie różnice kolorystyczne, więc gdzieś tam widać, że coś się dzieje, ale nie w taki sposób agresywny. Te płytki imitujące kamienie też się fajnie zapowiadają. Generalnie spoko kolekcja i mega szanuję to, że mamy tutaj i ten motyw drewna, i ten motyw mosiądzu, i ten motyw białego kamienia, że to nie jest kolekcja, która składa się po prostu z podobnych płytek do siebie w różnych odcieniach, tylko rzeczywiście to jest kolekcja, która łączy różne płytki, które świetnie będą się ze sobą komponować. Tutaj dla odmiany kolekcja z Malwiną Konopacką, która nazywa się Pastele, przy czym pastelowy kolor jest tylko jeden, a reszta to są kolory dość intensywne, czego ja osobiście nie rozumiem. Czy ta nazwa pastele jest na zasadzie takiego mrugnięcia okiem, że wiemy, że to nie są pastele? Nie czaję tutaj tego do końca. W każdym razie to są niewielkie płyteczki 20 na 20 i one są w macie oraz w połysku. Następna kolekcja to będzie na to Pietra Convessa, która ma imitację czarnego marmuru. Naprawdę fajnie to wygląda. Są też takie płytki, które mają w sobie miedziane linie ukośne, jeśli tak to mogę nazwać. I wykończenie na szczęście jest matowe. Mówię na szczęście, bo mat moim zdaniem pasuje do większej ilości wnętrz niż połysk, który dość często jest jedyną opcją w polskich markach. Mamy też kolekcję Stoneline, która imituje biały marmur, ale w taki sposób niemalże bardziej rysunkowy. Oraz kolekcję Terry, która moim zdaniem jest najbardziej nieudana ze wszystkich, które tutaj pokazuję, która jest z różnymi postaciami narysowanymi jedną linią. Narysowane to zostało przez Anię Rudak i o ile same rysunki są spoko, to nie chciałabym mieć takiej łazienki, nie jestem super fanką płytek, które się układają w jakiś większy rysunek. Ale te płytki podstawowe, beżowe, bardzo fajne, niestety znowu tylko w satynie. Zamykamy temat Tubądzina, zajrzyjmy do Raw decor, Raw decor, Radecor. Nie wiem, w zależności od tego, jakiego Brytyjczyka, z którego rejonu byśmy zapytali, to tak by odpowiedział, a Amerykanie, czy Kanadyjczycy, czy Australijczycy jeszcze inaczej by odpowiedzieli.
Może powtórzymy angielski.
Nie no, co ty, tato?
W każdym razie mamy tutaj mozaiki w pastelowych kolorach i mamy też mozaiki, które wykorzystują efekt terrazzo, co jest dla mnie trochę zaskoczeniem, bo terrazzo wydawało mi się, że już wychodzi powoli z mody, ale chyba nie. I tutaj mamy terrazzo, które jest w dość neutralnej kolorystyce, fajnie to wygląda, naprawdę spoko. I mamy też mozaiki, które są w takie łuki, <laughs> w pastelowych kolorach, mój ulubiony sage green. I wygląda to tak. Myślę, że naprawdę ładnie wygląda, szczególnie z tymi takimi liniami 3D, które jeszcze bardziej potęgują efekt, nie wiem jak to nazwać, potęgują efekt. <laughs>
No i fajnie.
Jeśli chodzi o firmę z bateriami, to w Omniresie wypatrzyłam nowość, jeżeli chodzi o baterię kuchenną. Ona jest zestawem filtrującym, już wbudowanym, nazywa się Switch i kojarzę, że ona była pokazywana wiosną na targach, ale wtedy jeszcze chyba nie była dostępna w sprzedaży.
Wygląda to mniej więcej tak. Ona jak zwykle w Omniresie jest dostępna w bardzo wielu wybarwieniach, co uważam, że jest super krokiem, bo swego czasu sporo moich klientów narzekało na to, że te złote elementy wyposażenia, które są w sklepach, często są żółto-złote, a oni by woleli coś takiego bardziej beżowego, coś bardziej w kierunku mosiądzu. Więc to, co teraz widzicie, to jest kolor brąz antyczny szczotkowany. Tak wygląda po prostu mosiądz szczotkowany. Tak wygląda złoty połysk i ja mam Omniresa w domu i ten złoty połysk nie jest aż taki ciemny, a tak wygląda złoty szczotkowany. Oprócz tego w Omniresie pojawiły się akcesoria z kolekcji Modern w wybarwieniu białym, czego wcześniej nie było. I mamy półeczki, i mamy jakieś wieszaki na ręczniki i szczotki do kibelka. Cały komplet w bieli. Oferta wzbogaciła się też o półki pod prysznic, które są na zasadzie takiego koszyka. One w dnie mają dziurki, żeby tam nie stała woda. No i są znowu w bardzo wielu różnych wybarwieniach. Tak wygląda mosiądz szczotkowany, a tak na przykład złoty połysk. W Optisofie mamy nową kolekcję, nazywa się Slay i zawiera sporo konfiguracji sofy tudzież narożnika. I to jest sofa minimalistyczna, która fajnie nawiązuje do obecnych trendów, taka bardziej masywna, taki trochę kloc, ale zgrabny. To, co jeszcze Wam chciałam pokazać, to sofę Slay z funkcją spania, czyli ta sama kolekcja, ale już jakby z jednolitym siedziskiem i ona jest rozkładana w taki sposób. Zobaczcie, w ogóle po tej sofie, jak jest złożona, nie widać, że ma funkcję spania, co moim zdaniem jest fantastyczne. No i ona, jak na to, że jest dość spora, kosztuje niewiele, bo 5000 w dzisiejszych czasach za dobrą sofę to naprawdę nie jest dużo. A długość ma niecałe 240 cm, czyli taka typowa sofa na 2,5-3 osoby. Jeśli chodzi o świat sztukaterii różnych ozdób ściennych, to w Oraku pojawiły się nowości z rodziny Hill, czyli z paneli 3D. To są takie panele, które można pomalować normalnie farbą ścienną, klei się je do ściany. Mam zresztą ich panele, nie pamiętam które, za telewizorem w swoim salonie. No i pojawiły się nowe wzory. Ten wzór nazywa się Hill Trace. Tutaj mamy takie bardziej wklęsłe. Tutaj są te wypukłe, które też ja mam. I mam na przykład opcję pillow, która wygląda jak takie cegiełki, ale właśnie grubaśne. <laughs> Takie paróweczki śmieszne. Bardzo fajnie to będzie pasowało do stylu Japandi i do tych obłości wszechobecnych. Mamy też różnego rodzaju ryflowania, mniejsze i większe w skali. No i ostatnia marka, zrobiłam dłuższą przerwę po Tubądzinie, żeby nie oglądać samych płytek, ale na koniec zostaje nam Paradyż ze swoimi nowościami płytkowymi. Pierwsza kolekcja to Montpellier, która wyszła już wiosną, ale od tego czasu wzbogaciła się o nowe wzory, mianowicie o nowe wzory takie 3D. I te nowe wzory chyba najłatwiej zobaczyć na beżu, mianowicie mamy gładkie cegiełki, mamy takie, które mają wydłużony owal, Nie wiem, jak nazwać ten kształt. No ten kształt, który widzicie, <laughs> który jest albo wklęsły, albo wypukły i albo pojedynczy, albo podwójny. Myślę, że naprawdę ciekawie to wygląda. No i są też te cegiełki, które były wcześniej takie nieregularne w klimacie ekipy. Mamy też kolekcję Infinity, która ma imitację trawertynu, co myślę, że jest dobrym krokiem dla marki, bo trawertyn jest teraz szalenie popularny. Kolekcja Abstract z kolei zawiera płytki imitujące marmur w intensywnych kolorach, beżowo-zielonym z takimi rudymi żyłami oraz takim wręcz rdzawym. No i dzieje się tutaj to, czego tygryski najbardziej nie lubią, czyli mamy do <laughs> wyboru powierzchnię polerowaną lub satynową, czyli nie ma wersji matowej.
I co pan zrobisz? Nic pan nie zrobisz.
W kolekcji Pleasure już mat jest dostępny i mamy tutaj imitację brązowego marmuru dla odmiany. Wydaje mi się, że w firmie Laminam były takie spieki w bardzo podobnym wzorze.
Było, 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 było!
Fajnie, że też coś podobnego się w takich dostępnych cenowo płytkach pojawiło. Mamy też kolekcję Passion z białym marmurem w satynie oraz w macie oraz kolekcję Generous z płytkami w takim odcieniu taupe, czyli brązowo-beżowo-szarym oraz w takim bardziej żółtawym beżu. Całkiem ciekawa kolorystyka, bardzo ciepła i bardzo neutralna. Dla odmiany tutaj w wykończeniach mamy do wyboru mat, satynę i półpoler. I to wszystkie nowości w tym odcinku, wszystkie nowości tej jesieni, które uznałam za interesujące. Na pewno było ich więcej. Część z nich być może pojawiła się już wcześniej w ciągu tego roku, ale dopiero teraz je wyczaiłam. Jeżeli kojarzycie jakieś inne nowości ze świata wyposażenia wnętrz, które są warte uwagi, to piszcie w komentarzach. Dajcie też koniecznie znać, czy taki format Wam się podoba, czy chcecie widzieć takie filmy raz na jakiś czas i co z tej oferty, którą Wam dzisiaj pokazałam, podoba Wam się najbardziej, a co najmniej. Mi osobiście chyba najbardziej podobały się te płytki z różnych kolekcji, które miały efekt 3D. Tak samo panele z Oraka z podobnym efektem 3D. Myślę, że to jest fajny kierunek i coś, czego parę lat temu w ogóle nie było na rynku. A jeżeli chodzi o najmniej podobającą mi się nowość, to niestety te lampy z kolekcji Mesh, które są z tej takiej śmiesznej tkaniny i wyglądają specyficznie. Zostawcie swoje typy w komentarzach. Dziękuję Wam za obejrzenie do końca. No i widzimy się w kolejną niedzielę, tudzież czwartek o 10:00. Obserwujcie Agnieszka Konieczna _com, zostawiajcie subka i widzimy się wkrótce. To pa! Zazwyczaj nowości są... No, gdzie to można zamknąć? To mamy ich dość sporo, ale ja dzisiaj chciałabym Aurora XXL 4... No jak z tego wyleźć? Jestem. Halo! Nie no dobra, nie będę teraz o tym przypominać. No, to jest w sumie nieciekawe. Jak to się nazwa? Ta nazwa pastele to jest tak właśnie... Mamy też kolekcję Stone Line, która z... No nie jest to podpisane. Oferta wzbogaciła, ale od tego czasu wzbogaciła, która... Pierwsza kolekcja to Mon...